Cześć, Werodian. O, zaraz zrobię. Patrzcie, i to jest poważna persona.
Tu. Tutaj jak ciepniesz.
Czekaj, bo ja jestem nad chmurami, więc uja będę widział. Zejść trochę. Dobra, jestem. Opinguj Alcatraz.
Tu.
Dobra. Ilu ich tam?
Tu jebnij. To się zdziwisz. Nie wiem, ze dwóch, ze trzech tam stoi.
Za budynkiem.
Ta, za budynkiem. No.
Poszło.
Tak o. Ale jebnie. Uuu. Tylko nie wiem, czy kogoś nie zabije.
O.
Zero?
O!
<laughs>
O!
Mówiłem.
O! No ładnie. Dawno takiego zrzutu nie miałem.
4, 5?
5.
<laughs> Mówiłem.